Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, ruszam dalej. Znowu byłem u Andrzeja jakieś 2 dni. Z racji tego, że musiałem się tutaj uporać z kilkoma problemami i jednym z tych problemów był internet. Teraz mam już internet bez limitu prędkości, bez limitu ograniczeń, czyli tych gigabajtów. I trochę to trwało, zanim się udało to uzyskać. Ale to może gdzieś na streamie opowiem, bo z racji tego, że sobie ten internet mam, to będę mógł robić streamy. I w dzisiejszym dniu, po tych 2 dniach laby, tak laby, wyruszyłem dalej i zaraz wam mówię, gdzie jadę.
Za 400.
A udaję się w kierunku Genui, tutaj Genua, czyli na zachód i troszeczkę na południe. A po drodze będę się zatrzymywał, jak mnie coś skusi swym widokiem i będę wam to i sobie pokazywał. A skusiło mnie na przykład właśnie coś takiego. Taki widok skusił me oczy. No trochę tutaj od tej drogi będzie głośno, ale również ta budowla i jaki tutaj klimat panuje, to mnie skusiło. To pewnie jest jakiś kościół, jakich wiele tutaj we Włoszech, ale ta budowla. Naprawdę jest tutaj klimatycznie. Ciekawe, czy wejść można. Gdzie tam? Zamknięty kościółek. Już chciałem wchodzić do auta, a tutaj takie jakieś bydle leży. Mówię, co to jest, cholera? A to chyba ta szarańcza, nie? Jadę. Jakiś stary młyn po prawej. Nie wiem, czy to młyn. A skąd taka myśl, że to młyn? Bo tutaj jest woda. I być może kiedyś tutaj jakiś ten wał łaził. O, pięknie tam widać coś, kurde, nie wiem co to jest, ale co to za miasto? Zaraz się zatrzymamy i zobaczymy, co to za kopuła tam, co to za kościoły, co to za żurawie i co to za woda. Bo to chyba nie rzeka.
Za 500 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
No dobra. Miasto nazywa się Mantua. Jest położone na 3 sztucznych jeziorach i przez to jeszcze przepływa rzeka.
150 metrów. Na rondzie trzeci zjazd.
Początki osadnictwa w tym rejonie to jest 2000 lat przed naszą erą. I tu widać piękne mury. Oczywiście później przez Celtów podbite, później przez Rzymian podbite, później jakiś Karol Wielki, później Napoleon. Działo się tutaj bardzo dużo. Jest jakiś teatr, jakieś kościoły. Romeo i Julia tutaj Mniej więcej w tych rejonach tam Szekspir opisywał tutaj właśnie te rejony w Romeo i Julii. Tyle doczytałem i zaraz wam pokazuję to, co sam zobaczę. Prawdopodobnie oryginalny fragment mozaiki rzymskiej jakiejś, z jakiegoś domu czy z czegoś. Do dupy się po tym łazi, a to chyba jest tutaj na całym mieście rozciągnięte. To jakiś kościół. Dojdę, będzie ładny widok, to się włączę. Dworzec autobusowy, a raczej przystanek. Miejscowość liczy 46 tysięcy mieszkańców. I wszędzie kolumny. I wszędzie wieże. Mury obronne. I no i widzicie, jaki klimat. Pusto, pewnie w lato tutaj jest pełno jakichś tych food trucków i tak dalej. Idę tam to zobaczyć. Bardzo ładnie tu pachnie. Wanilią. Cały czas wanilię czuję. No, chyba z jakichś papierosów albo z jakiegoś papierosa, bo chociaż może, nie wiem. Zbliżam się do klimatycznego przejścia i przeżyjcie to razem ze mną. Tam to tak wygląda. A tutaj to wygląda tak. I dalej. A to już znowu Kraków. Wieża, jakiś kościółek. Tu ta kamienica jest piękna. Klimat robi jak nie wiem. Tu znowu jakaś wieża. Teraz idę gdzieś tam. Mam jeszcze w parkingu 40 minut. Coś zdążę zobaczyć, ale w żadnej z tych knajp nie będę siadał, bo to jest bez sensu. Tu jest klimat Bolonii. Albo w Bolonii jest klimat tutejszy. Jak kto woli, ale tu jest trochę szerzej i nie ma takiego zgiełku. No i sklepiki, sklepiki, pieniążki wydawać. Tutaj jeszcze ostatni kadr na tą wieżę. Pewnie jakiś kościół albo coś. I teraz tak. Będę jechał przez góry i będę jechał w dorzeczu rzeki, w takim wąwozie jakby. I tam na pewno będą, znaczy może na pewno nie, ale będą równie ładne widoki. I przede wszystkim będzie można gdzieś przy wodzie stanąć, zatrzymać się i przenocować. I to mnie na pewno będzie bardziej jarało, aniżeli chodzenie i patrzenie na... A czy to też jest fajne, to też jest fajne, tak popatrzeć na te wszystkie budynki, na to jak oni tu te cegłówki układali i tak dalej, nie? I rzeźbili. To jest też fajne, ale skupmy się na tym, żeby przejechać te 260 km dzisiaj jeszcze i może nie 260. Z jakieś 150 chciałbym dzisiaj zrobić i przespać się w tych górach, w tym wąwozie, gdzie płynie rzeka. Zobaczycie, jak tam dojadę, albo jeszcze wam to pokażę na Google Map. Idę do auta. 3 godziny 21 minut przede mną.
Za 600 metrów. Na Rondzie drugi zjazd.
Jazda wygląda tak, że jadę, rondo, jadę, rondo i zgadnijcie co dalej. I bardzo mocno we znaki daje się słońce. Styczniowe, ale daje się we znaki. Coraz ładniej widać góry, przez które się będę musiał przedostać i mam nadzieję, że gdzieś w tych górach znajdę jakieś miejsce, gdzie będę mógł stanąć, bowiem tu po prawej stronie nie tylko widać zachód, ale zaczęła się już rzeka, wzdłuż której cały czas tą drogą będę jechał. Tu jej jeszcze nie widać, ale jeżeli chodzi o mapę na komórce, na GPS-ie, ale to jest przede mną. To jest nieuniknione i chciałbym bardzo znaleźć miejsce do biwakowania przy rzece. To jest zdecydowanie mój priorytet na tą chwilę. Jest teraz taka pora, w której wychodzą najpiękniejsze zdjęcia i najpiękniejsze ujęcia. Już wam pokazuję czemu. Bo słońce już zaszło, ale jeszcze tam świeci. I zawsze w tym momencie widać, jak te samoloty latają. Zaraz wam to pokażę na niebie. I widać zawsze te białe krechy. Oj, teraz nie widać. Ale widzicie tam w tle te białe krechy od tych samolotów. I wiecie, co jest najfajniejsze? Że tutaj, gdzie ja jestem, dokładnie tutaj, jest jakieś 8 stopni chłodniej niż za tymi górami w nocy. Bo w ciągu dnia tu jest mniej więcej taka sama temperatura, ale w nocy tam za tymi górami jest plus 8, a tutaj minus 1. I widać już pięknie rzekę, którą za chwilę będę widział. A tutaj teraz piękne ujęcia. Góra jasności. A w tle po lewej stronie majaczący kościół znowu. Nie no, pięknie będzie. Oby ta rzeka, zaraz ją zobaczymy po prawicy. No i cholera, no sami widzicie, spróbuję podjechać do tej rzeki. Już zaczynam szukać tego miejsca, póki jest jeszcze jasno, chciałbym znaleźć. Tutaj znalazłem taką miejscówkę i no tu będzie głośno od aut. I ta rzeka dopiero jest tam na dole. Jadę gdzieś dalej, chociaż ładnie tutaj te bluszcze jakieś, czy co to jest. Ale jadę. Niestety będzie ciężko ze znalezieniem miejsca gdzieś blisko rzeki, bo no wszędzie są furtki, wszędzie są płoty, a tam gdzie nie ma płotów, to są urwiska i nie da się wjechać. Za grosz takich dzikich miejsc w tych Włoszech. Wszystko takie, wiecie, wycackane do końca. Zero dziczyzny w postaci miejscówek. No może coś znajdę, ale no pewnie nie. Pewnie się to skończy snem na parkingu, po prostu na parkingu. Przy szumieniu aut z szosy. Dobra. Ale nie poddaję się, jadę. Jestem na tym moście, widzę tą rzekę. Spróbuję gdzieś się po drugiej... Ale kurde, fajne miasteczko. Po drugiej stronie gdzieś się spróbuję zatrzymać. I wejść tam na dół, zobaczyć wodę przynajmniej.
Tutaj ten zameczek. Podobne miejsce do tamtego, nie? Co byłem z tą taką wodą piękną. Tak wygląda miejscówka, pod którą podjechałem i tutaj chyba spędzę noc. Jest jeszcze jasno, więc jest sporo czasu, bo jest dopiero 17, tam 20. Naprawdę przepiękne miejsce. Idę sprawdzić zaraz, jak woda wygląda. Tylko się tutaj ogarnę, czy tu w ogóle można stać. Nie było żadnego zakazu. Tu jest ślepa uliczka, więc co mi tam szkodzi, stanę tutaj. Idę zobaczyć, jak wygląda woda. Tam widać ten most, po którym przed chwilą przejeżdżałem. Tu są fragmenty parasolki. A ja teraz idę do wody i kurde, czemu tu nie ma nigdzie garnka takiego, wiecie, rozbitego ze złotymi monetami albo jakiegoś depozytu, nie wiem. <laughs> Czegokolwiek. Takie mam jakieś wrażenie, że tu bym coś cholera znalazł takiego fajnego z wykrywaczem. No ale zgody i nie wiem, czy to pod las podchodzi, czy nie pod las. Ciul. Albo chociaż jakieś siekierki z brązu. W takich miejscach to tego jedna góra. Tu góry. Wszędzie coś. No ta rzeka nie wygląda aż tak zarąbiście jak tamta, tylko że no jest też taka niebieskawa, tylko że może z racji tego, że już jest ciemnawo, no. Zobaczymy jutro rano. A teraz muszę znaleźć dwa fajne kamienie. O, co to jest? Co ci jest, kamieniu? O Boże, się przestraszyłem, że pająk. Jakieś coś to ma w sobie. Muszę znaleźć dwa kamienie, żeby pod nie pod opony dać, żeby wyżej być, żeby nie na skosie nie spać. Szukamy fajnych kamieni. Dobra, już jest ciemno. Podłożone. I teraz trzeba najechać, żeby się trochę wyprostować chociaż odrobinkę. No jest wyżej, na pewno nie będzie aż tak krzywo jak było, ale na jednym stoję i na drugim stoję. Rękaw i hamulce i bieg zaprzęgnięte. Nie powinniśmy spaść. A auto się prezentuje tak. Na pewno prościej. Co to ma taki? Na pewno jest prościej, aniżeli było. Tak jak widzicie, szykuję zestaw do streama. Będę musiał jeszcze tu kamerę przemyć. I cholera, trochę mnie za bardzo było tam widać. I postanowiłem, za waszą namową, już nieraz o tym mówiliście, zrobić sobie, kurde, na razie to jest prototyp. Chyba będą firanki normalnie. Chyba będą firanki po prostu. Bo faktycznie, o ile w dzień to jest zajebiste, to w nocy wystarczy jedno światełko i wszystko widać, nie? A tak tutaj teraz, jakby były firanki fajne, to by mnie mogli oglądać firany jedynie. No tak to wygląda, ale laser daje. Szt.
Pograłem jeszcze z saperem w czołgi dzisiaj godzinę. Poodpowiadałem na maile. No i był stream. A teraz sobie jeszcze zagram czołgiem, bo jest ciemno, no kurde. W ogóle tu mi się jakieś lampy odpaliły, może widzicie teraz. Ale i tak jest ciemno jak w czterech literach. Głośno jest od tego zielonego światełka, które tam widać. Jedyną moją, że tak powiem, ostoją są teraz czołgi. Albo to, co się dzieje na ekranie, no, monitoru. Także gramy jeszcze tym czołgiem, bo go ostatnio dostałem. Wymieniłem go za Jagdtigera 88.
Kończę na dzisiaj, moi mili, także jak się podobało, to zostawić pierdoły. Jakby chciał ktoś te kody zniżkowe, to śmiało pisać na znalezionewwodzie@interia.pl. Dziękuję patronom i to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.